Witam serdecznie, szanowni państwo. Na prośbę chyba mieszkańców organizuję tą konferencję prasową, bo coraz więcej osób dzwoniących, interweniujących w biurze poselskim, zarówno tu w Kutnie, w Pabianicach, w innych miastach, mówi o nieprawdopodobnej drożyźnie. Nie mamy co prawda piątki Kaczyńskiego, ale mamy szóstkę Kaczyńskiego. Mamy za 6 zł paliwo i 6% inflację, która, jak niektórzy ekonomiści mówią, za chwilę może być nawet dwucyfrową i pożegnamy się z jednocyfrową inflacją, a to oznacza, że dla wielu ludzi po prostu jest to ogromny dramat, dramat życiowy, dlatego że sam prąd, jak informuje Enea, wzrasta 90%, podwyżka gazu jest już trzeci raz w tym roku, mówię o tej październikowej, to ponad 30%, a to powoduje wzrost wszystkiego. Nie tylko żywności, ale nawozów 300%, również materiałów budowlanych, wszystkiego. I rząd zamiast rozważać różne możliwości ulżenia w tych trudnych chwilach mieszkańcom, tak jakby chociaż w Czechach czy we Francji, to rząd w ogóle nie widzi możliwości w tej chwili, żeby ludziom pomóc. We Francji, ponieważ też jest inflacja, nie tak wysoka jak w Polsce, wprowadza się specjalny dodatek inflacyjny dla osób, które niewiele zarabiają, dostaną około 100 euro, aby pokryć między innymi różnicę rachunków za prąd, za gaz, za mieszkanie, za wynajem. W Czechach, i to jest pomysł, który można by było w Polsce wprowadzić i zwracamy się również do polskiego rządu, żeby go rozważyć, obniża się między innymi VAT na energię. W tej chwili w rachunku energetycznym każdy z nas płaci 23% VAT-u i 5% akcyzy. To jest 28% w rachunku za prąd. Bardzo dużo. My proponujemy, żeby VAT zmniejszyć do 5% i akcyzę zostawić na tym poziomie. Jednocześnie rachunek za prąd mniej więcej by został obniżony o jakieś 20%. Mówię to też w kontekście zbliżającej się zimy i oczywiście część ludzi, która ogrzewa się na prąd, ma naprawdę ku temu powody, żeby walczyć o ten niższy prąd. Rząd nie ma żadnych propozycji, jeszcze raz to podkreślam. Zamiast tego proponuje nam Polski Ład, który ni mniej, ni więcej oznacza od 1 stycznia wyższe podatki dla przedsiębiorców i to wyższe nie o 8-9%, ale nawet o kilkanaście, jak mówi były wicepremier Gowin, który również pracował nad tym projektem i się z nim nie zgadzał. I proszę Państwa, to jest chyba najgorszy moment, żeby wprowadzać jakiekolwiek podwyżki dla przedsiębiorców. Otóż przedsiębiorcy, którzy przeżyli pierwszą, drugą, trzecią i trwają cały czas, robią to tylko i wyłącznie dlatego, że często swoje oszczędności zainwestowali w to, żeby utrzymać swoje firmy, które budowali przez ostatnie lata. I zamiast im pomóc, a być może nawet obniżyć podatki, to od 1 stycznia po pierwsze będą musieli zatrudnić radców prawnych i księgowe, które w ogóle rozkminią te 700 stron Polskiego Ładu, a po drugie płacić wyższe podatki. Do tej pory każdy przedsiębiorca mógł odliczyć składkę zdrowotną, to jest 7,75%. Teraz trzeba będzie taki dodatkowy parapodatek zapłacić i to nie mało, bo 7,75% i dodatkowe jeszcze podatki ukryte w Polskim Ładzie. Ale co więcej, Polski Ład uderza w mieszkańców Kutna, tak jak mieszkańców wszystkich małych gmin, miast, miasteczek. Otóż chcę Państwu bardzo wyraźnie powiedzieć, że miasto Kutno straci mieszkańcy 14 milionów. Rząd obiecał, że będą rekompensaty dla miast, miasteczek, ale żadnych rekompensat na razie nie ma. Co to oznacza? 14 milionów mniej w budżecie Kutna, 300 milionów mniej w budżecie od 1 stycznia Łodzi. To są pieniądze, które nie zostaną wydane na inwestycje, które powinny być. Czyli nie będzie remontów, nie wiem, dróg, chodników, nie będzie termomodernizacji szkół, przedszkoli, bo te pieniądze rząd zabiera. Czyli z jednej strony mówi, będziemy przekazywać wam jakieś pieniądze, na przykład 100 zł miesięcznie więcej będziecie zarabiać, a z drugiej strony mówimy, zabierałem wam 14 milionów złotych i mieszkańcy Kutna będą o tyle ubożsi. No, nie da się tak rządzić. Nie po to wybierany jest prezydent, radni, to oni mają decydować o tym, co w danym mieście będzie rewitalizowane, remontowane, w co będzie inwestowane. I to jest rzecz nie do zaakceptowania. Bardzo wyraźnie chcę powiedzieć, i tu nie tylko samorządowcy o tym mówią, ale również coraz częściej mieszkańcy mają tę świadomość i niezależnie od tego, ile jeszcze konferencji PiS zorganizuje, mówiąc, jak to dobry jest Polski Ład, to prawda jest taka, że te pieniądze od 1 stycznia zabierają mieszkańcom Kutna. Nikomu innemu, mieszkańcom Kutna. I teraz na domiar tego złego, szanowni państwo, mamy od samego początku wejścia Polski do Unii Europejskiej najgorsze relacje, jakie mieliśmy. Mamy polityków, którzy, i to znaczących PiSu, którzy mówią o polexicie. Mamy pana Suskiego, który mówi o okupacji, brukselskiej okupacji. Mamy dzisiaj premiera Morawieckiego, który mówi, że jak nie dostaniemy pieniędzy, to w ogóle trzecia wojna światowa nam grozi i ktoś nam dostawia pistolet do głowy. Mamy konflikt na poziomie prawa europejskiego, bo nie akceptujemy już nawet tych dokumentów, które zostały wcześniej uchwalone. I co jest najgorsze, jesteśmy razem z Węgrami jedynymi krajami, gdzie nie został zaakceptowany KPO, czyli nie ma tych 770 miliardów dla Polski. A to oznacza, że znowu polskie firmy wprost będą mniej konkurencyjne, bo firmy europejskie dostaną tak zwany doping finansowy, dostaną pieniądze z Unii na rozwój, na to, żeby faktycznie im pomóc, a polskie firmy nie dostaną, dlatego że premier Morawiecki woli iść na wojnę, jak dzisiaj słyszymy, trzecią wojnę z Unią Europejską, zamiast po prostu walczyć o te pieniądze. To jest rzecz niebywała, do tej pory niespotykana. My w polityce mogliśmy się z kimś zgadzać, nie zgadzać, staliśmy czasami po różnych stronach, ale po pierwsze, jeśli chodzi o Europę, mówiliśmy zawsze wspólnym językiem.
Wydaje się, że jak wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, to była zgoda taka polityczna, narodowa na to, że jednak wchodzimy, chcemy tą Polskę odbudować. Kutno jest też tego świetnym przykładem, ile pieniędzy zostało wydane, jak się w ogóle Polska zmieniła poprzez taki pryzmat takiego miasta, gdzie wydano na inwestycje drogowe, na rewitalizację, na przyciągnięcie inwestorów. To też widać między innymi w przypadku i na poziomie bezrobocia w Kutnie. I dzisiaj nie wiadomo czemu Jarosław Kaczyński i premier Morawiecki wybierają marsz na wschód zamiast na zachód. I chcę powiedzieć, że zrobimy wszystko, żeby zatrzymać to szaleństwo, bo my chcemy zostać, jak 90% Polaków w Unii Europejskiej, nie chcemy nikogo obrażać. Europa jest i Unia Europejska, Bruksela, to nie jest żaden okupant, to są ludzie, z którymi trzeba siadać i rozmawiać, a prawa przestrzegać i z tym ma największy problem PiS. I na koniec, szanowni państwo, bo nie zdarzyło się w Europie, żeby jakiś przywódca kraju wystąpił do swojego trybunału i podważał traktaty. W Polsce tak się stało. Premier Morawiecki złożył do tak zwanego Trybunału i podważa traktat, który notabene został ratyfikowany przez Lecha Kaczyńskiego, co prawda podpisane przez premiera Donalda Tuska i przez ministra Sikorskiego, ale ratyfikowane przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. No, teraz się to nie podoba PiS-owi i idą na wojnę, mówiąc jednocześnie, że ten traktat, no, mówiąc o wyższości prawa polskiego nad europejskim. Nikt nie mówi o tym, które prawo jest wyższe. To jest oczywiste i to jest zapisane w Konstytucji. Ale konflikt jest traktatów z prawem, które przyjmuje pan minister Ziobro. I faktycznie tutaj Unia Europejska mówi bardzo, bardzo wyraźnie, skoro zdecydowaliście się, że dostajecie pieniądze za praworządność, to tej praworządności musicie przestrzegać. Ponieważ PiS ma z tym największy problem, to dlatego przedsiębiorcy, samorządowcy, ale też w końcu mieszkańcy tych pieniędzy na razie nie mają. W innych krajach od sierpnia już są wypłacane pieniądze, mamy za chwilę listopad, pieniędzy nie ma. Oczywiście będziemy robić wszystko, żeby te pieniądze popłynęły, tylko pokazuję, ile złego zrobiły politycy Prawa i Sprawiedliwości dla Polski w ostatnich miesiącach i w relacjach, i w tym, że tych pieniędzy nie otrzymujemy, i jednocześnie próbują zagłuszać i sprzedawać marzenia, że jakiś Polski Ład uzdrowi nam sytuację. Nic nam nie uzdrowi, jak tych środków nie dostaniemy i nic nam nie uzdrowi, jeśli nie będziemy mieli dobrych relacji z sąsiadami. A jesteśmy skłóceni z Niemcami, z Czechami, najgorszą relację mamy z Brukselą, z Unią Europejską, z Francuzami również. Więc to jest rzecz po prostu bez precedensu. Nigdy wcześniej takiej sytuacji po prostu nie było. Tyle z mojej strony. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Znaczy, być może ktoś drukuje pieniądze i przybywa, bo nie ma innych pomysłów w tej chwili na to, żeby tych pieniędzy przybyło, oprócz tylko i wyłącznie źródła Funduszu Odbudowy Unii Europejskiej. Tam są pieniądze i faktycznie te 770 miliardów mogłyby pójść na odbudowę po pandemii gospodarki. Wprost do przedsiębiorców, pracowników, Na pobudzenie gospodarki. Tego nie ma i nie da się tego zagłuszyć, no po prostu. Ja nie wiem, o jakich pieniądzach mówi Prawo i Sprawiedliwość, ale wiem, że w budżecie tych pieniędzy brakuje i dlatego wprowadzają tak zwany Polski Ład, czyli nieład, żeby te pieniądze wyciągnąć od przedsiębiorców. I to jest chyba najgorsze, co może być, bo polscy przedsiębiorcy w tych trudnych realiach, przy dość wysokich podatkach, trudnej sytuacji jednak potrafili się odnaleźć i w czasie pandemii, i po tym czasie pandemicznym. I dorzucanie im jakichś podatków, proponowanie im jakichś wyższych podatków jest po prostu bardzo nieuczciwe i to może spowodować do zamykania się firm. O tym też bardzo wyraźnie mówi, rzadko się z nim zgadzałem, ale Jarosław Gowin, który odpowiadał za przedsiębiorczość, który pracował nad tymi dokumentami i który się z tym nie zgadza. On mówi, że będzie bardzo wiele zwolnień, będzie bardzo duża redukcja pracowników. No jednak nawet jeśli mówimy o składce zdrowotnej, te 8 punktów procentowych więcej, no to przy tej drożyźnie inflacji co się stanie? No przecież to zostanie przerzucone na produkty, na usługi. To znaczy ta galopująca inflacja będzie jeszcze większa. I tego po prostu w którymś momencie możemy nie zatrzymać. Więc o tym mówimy, że pieniędzy nie ma, a oni proponują wyższe podatki dla przedsiębiorców. Jest po prostu niezrozumiałe absolutnie.